W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Jan, będąc w więzieniu, wysyła uczniów do Pana Jezusa z konkretnym zapytaniem, czy oto On jest Mesjaszem zapowiedzianym. Przedziwne to jest, że święty Jan takie pytanie każe zadać, tak jakby w momencie, kiedy nadchodzi na niego moment śmierci, może być kuszony. To jest też przesłanie dla nas, że nikt z nas, dopóki tutaj żyjemy na ziemi, nie jest bezpieczny, nie jest pozbawiony pokus szatańskich. Ale równie dobrze, albo chyba nawet bardziej prawdopodobne jest ten, że to jest to, że święty Jan, który przecież całe życie poświęcił dla Pana Jezusa na to, żeby wskazać na Niego jako Mesjasza i przecież poświęcił całe życie, jest największym tutaj z urodzonych na ziemi. I tenże święty Jan, będąc w więzieniu, jeszcze ma jakichś uczniów i po prostu ich wysyła do Pana Jezusa, żeby się i tych uczniów pozbyć i żeby ci uczniowie również przystąpili do Pana Jezusa. I zadają to pytanie Panu Jezusowi. I Pan Jezus odpowiada w taki sposób, że pokazuje drogę duchowego rozwoju, pokazuje kolejne etapy, jakie są nam dane do przejścia w ramach nawrócenia, które cały czas powinno się odbywać w naszym życiu. Otóż właśnie najpierw są te uzdrowienia cielesne, najpierw są te cuda zewnętrzne, jest ten zachwyt nad tym, nad mocą Bożą, jest nad tym, że człowiek faktycznie jest w stanie przyjść do zdrowia, następnie jest ubogim, głosi się Ewangelię, a na sam koniec jest błogosławieństwo dla tych, którzy się nie zgorszą, którzy się nie zgorszą. O jakim zgorszeniu mówi Pan Jezus? Prawdopodobnie mówi o zgorszeniu krzyża. Więc widzimy, że tutaj jest poważne, teraz to zgorszenie jest nazywane słowem skandalon. To jest skandal. Skandal to tak naprawdę literalnie w języku greckim jest przeszkoda. Na drodze naszego życia duchowego znajdują się konkretne przeszkody, które musimy pokonać. I jest niewątpliwie przejście od tego zachwytu nad Bożym stworzeniem, a też powiedzmy, że Boże stworzenie, skoro Pan Bóg jest mocen stworzyć to, co nas otacza, jest w stanie również to odtworzyć. I ta natura, która doświadcza skutków grzechu pierworodnego, która doświadcza marności, no to Pan Bóg nic innego nie robi, jak po prostu przywraca ją do pierwotnego stanu. I niewątpliwie jest ten problem, żeby przejść od zachwytu nad tą naturą Do również od wdzięczności za to, co Pan Bóg nam ofiarował, czy wdzięczności nad konkretnym uzdrowieniem, nad konkretnym jakimś ziemskim sukcesem, przejść do skandalu krzyża. Niewątpliwie w pewnym sensie tak łatwo rozpoznać również te ruchy protestanckie, różne, które głoszą Ewangelię sukcesu, że oto to właśnie na tym polega Ewangelia przede wszystkim, że poproś Pana Boga, a cię uzdrowi. Uzdrowienie jest na wyciągnięcie ręki. Wystarczy, że ktoś wyciągnie nad tobą rękę i będziesz uzdrowiony. I zasadniczo to jest ten problem, bo to jest stawianie ludziom konkretnej przeszkody do przejścia dalej. A wiemy, że skandal krzyża śmierci Pana Jezusa niewielu zniosło. Niewiele osób stało pod krzyżem, bądź choćby przyglądało się z daleka. Powie papież Grzegorz, że to właśnie nie jest wielkim wyzwaniem tutaj wierzyć w cuda, zobaczyć i ucieszyć się nimi. I rzeczywiście tłumy wielbią Pana Jezusa, kiedy czyni cuda, ale odchodzą od Niego, kiedy wisi na krzyżu. A Pan Jezus nie głosi tutaj, nie głosi Ewangelii sukcesu, tutaj tego ziemskiego. Owszem, w pewnym sensie tak, jeżeli zobaczymy na księgę proroka Izajasza, który to jest w sposób szczególny cytowany w Adwencie, ale w innym kontekście będzie cytowany w Wielkim Poście, w pieśni o słudze pańskim, w jednej z pieśni o słudze pańskim jest napisano, to powiedzie się mojemu słudze. To zostanie, powiedzie się mojemu słudze i za chwilę jest opis męki Pana Jezusa. Że to będzie wywyższony, tak, będzie wywyższony na krzyżu, będzie ukoronowany, tak, będzie ukoronowany koroną z cierni. Tak będzie oszpecony, że nie będzie można na niego patrzeć. I to jest właśnie ten sukces, który głosi Pan Jezus. Więc Pan Jezus nie przyszedł głosić sukcesu, ale powie w innym miejscu, przyszedłem przynieść ogień i jakże pragnę, żeby zapłonął. Ogień, czyli wyraz Bożej miłości, ale też ogień to wyraz palenia tego, co jest bezwartościowe, co płonie i oczyszczania tego, co jest wartościowe. Więc widzimy, że tutaj jest ta Droga, ona oczywiście, cuda Pana Jezusa zakładają jakąś wstępną wiarę. Można prześledzić te wszystkie uzdrowienia Pana Jezusa i widzimy, że jest jakaś wiara w formie zalążkowej u osoby, która doświadcza cudu albo prosi o cud. I niewątpliwie cud ten, to zewnętrzne uzdrowienie, tą wiarę ma wzmagać i tak rzeczywiście robi. Tym niemniej jednak materia, którą zresztą Pan Bóg stworzył, On ma na nią władzę, nie stawia mu oporu. Mógł stworzyć, może odtworzyć. Człowiek jednak, który ma wolną wolę, może Panu Bogu skutecznie stawić opór. I dlatego znacznie większym cudem jest nie to, że Pan Bóg stworzył świat, nie to, że go odtwarza, nie to, że niweczy skutki grzechu pierworodnego, ale to, że człowiek się rzeczywiście nawraca. To, że ten opór ludzki łamie się. To cuda, największe cuda to jest właśnie nawrócenia, to jest szczera spowiedź, to jest życie chrześcijańskie. To jest wtedy, kiedy nasza zła wola zostaje przełamana, kiedy korzymy się przed Bożym majestatem. I oczywiście takim skuteczną barierą dla Bożej łaski jest bariera grzechu, jest brak łaski uświęcającej. I to nie jest tak, że grzechy ciężkie, czy w ogóle jakiekolwiek grzechy są zawieszone w próżni, pojawiają się znikąd, to nagle coś się pojawiło. Zobaczmy, że jak powstaje tama, potrzeba konkretnych środków, potrzeba konkretnych wielu ludzi, potrzeba wiele czasu. I jak to się dzieje? No właśnie, zaczyna się właśnie poprzez niedoskonałości, poprzez przywiązania ziemskie, później pojawia się przez to, że znajdujemy upodobanie w rzeczach ziemskich, a nie w rzeczach niebieskich. W momencie, kiedy zaczynamy zajmować się rzeczami niebieskimi, pojawia się oziębłość, pojawia się niechęć. Kiedy spojrzymy na uczniów z Emaus, oni między sobą mówią, czyż serca nasze nie pałały, kiedy nam Pisma wyjaśniał? Kiedy nam właśnie cytował ten Stary Testament, pokazując właśnie to odwieczny zamysł Boży, czyż nasze serca nie pałały? Tak, oczywiście, uczniowie odeszli od wspólnoty, odeszli z Jerozolimy, zgorszyli się krzyżem. Tym niemniej jednak można powiedzieć, że wyznają w pewnym sensie miłość do Pana Boga. To, że wystarczy tylko odrobina, żeby te ich serca na nowo zostały rozognione.
I widzimy, że tutaj ci, którzy są rzeczywiście na dobrej drodze, na chwilę zbłądzili, łatwiej utrzymać przy życiu kogoś, kto żyje i ma się dobrze, chociaż trzeba się dalej troszczyć o daną osobę, niż kogoś, kto jest chory albo umierający. I takiej osobie umierającej jest ciężko pomóc, ale tutaj właśnie musimy zauważyć, że w tym, że jest konkretny upadek, jakiś konkretny grzech, to jest właśnie wiele osób, wiele czasu, wiele wysiłku. I tak samo potrzeba, żeby to wszystko zburzyć. I kiedy już udaje się Panu Bogu przełamać ten mur w ogóle, ten mur zbudowany tak misternie po to, żeby łaski Bożej nie dopuścić, to też zobaczmy, że przedziwna jest Jego dobroć, przedziwna jest Jego hojność, dlatego że jeszcze więcej daje tym, którzy, mogłoby się wydawać, nie potrzebują, bo starają się, bo się trudzą po to, żeby żyć w łasce, bo podejmują codzienny trud, bo chcą faktycznie żyć w prawdzie. I On im daje jeszcze większe łaski, jeszcze więcej im daje. Bóg specjalnie pomaga im, i to też trzeba rozpoznać jako dar Bożej łaski, w oczyszczeniu. Przeciwieństwem do tego, do chęci bycia oczyszczonym przez ogień Boży jest właśnie niezdecydowanie chwiejność, niewierność. W sposób szczególny Adwent jest czasem, kiedy powinniśmy zastanowić się nad tymi naszymi ciemnościami, że rzeczywiście przyczyną tej oziębłości, tej skłonności do grzechu jest to, że faktycznie, że jeszcze wiele ciemności w naszym życiu jest, jeszcze te ciemności zalegają, mrok i cień śmierci. I to jest stan, taki stan pośredni kogoś, kto doświadczył już pierwszych owoców zbawienia, ale nie przeszedł tej kolejnej przeszkody skandalu krzyża. To jest ktoś, o kim święta Teresa mówi, że przebywa w najbardziej możliwie męczącym stanie. Czyli ktoś, <clears throat> kogo już rzeczy światowe nie cieszą, ale kto niestety ze względu na swoje przywiązania również nie znajduje pociechy z własnej winy, nie znajduje pociechy w tym, co pochodzi od Boga. I kiedy zajmuje się rzeczami światowymi, to go to nie raduje. Ale kiedy próbuje albo myśli o Panu Bogu, to mu się narzucają myśli światowe, poddaje się rozproszeniom, jego serce jest gdzieś uwięzione.
I właśnie dlatego tutaj z pomocą przychodzą nam słowa Pana Jezusa i przykład świętego Jana. Coście przyszli zobaczyć? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Otóż trzcina właśnie, kiedy ją miota wiatr, jest, na każdą stronę się skłania. Co wystarczy, że ktoś powie parę jakichś uwodzicielskich zdań albo przekaże jakąś książkę opartą na przesłankach, których nie wiadomo jakie są intencje, już wystarczy to, żeby odejść. Co przyszliście zobaczyć? Czy kogoś ubranego w miękkie szaty? Właśnie święty Jan jest zaprzeczeniem tego. Święty Jan właśnie ubierał się w to, co było dostępne, jadł to, co było dostępne na łonie natury. Co chcecie od życia, żeby było miękkie i przyjemne? Przejść suchą nogą przez wielkie morze. Otóż właśnie się nie da. Nie da się chwiać się wobec prawdy, nie da się przeżyć życia, używając go bez opamiętania. I właśnie przykład świętego Jana nam pokazuje, jak mamy faktycznie podchodzić. Ale nie tylko pokora świętego Jana dana nam jest na Adwent, w sposób szczególny dany nam jest na Adwent przykład Najświętszej Maryi Panny. Święta Teresa właśnie zachęca nas do naśladowania pokory Maryi i mówi, żebyśmy choć trochę naśladowali pokorę Maryi. Że wtedy, kiedy wydaje nam się być może, że jesteśmy tak bardzo uciemiężeni, że tak bardzo zostaliśmy upokorzeni, to wtedy jeszcze może się tak zdarzyć, że jeszcze jesteśmy bardzo daleko od pokory Najświętszej Maryi Panny, choć nam się wydaje, że nie wiadomo jak postąpiliśmy. Spójrzmy na zachowanie Matki Bożej. Najświętsza Maria Panna zatrwożyła się na słowa anioła, który przyszedł jej zwiastować wielką nowinę. Zatrwożyła się nad wielkością misji, jaką Pan Bóg jej powierzył. W naszym życiu również powinna pojawić się bojaźń z rozważania tego, jak faktycznie wiele Pan Bóg nam powierzył, jak rzeczywiście jest wzniosłość tego, co zostało nam dane, nam, którzy przecież jesteśmy niczym bez pomocy łaski Bożej. Jak ciało bez duszy, tak dusza bez łaski. Ciało bez duszy gnije, rozpada się, budzi wstręt. Dokładnie tak samo jest z duszą bez łaski.
I Pan Bóg nas wyrywa z tego stanu niebytu praktycznie do wielkości swojego Królestwa. I dalej Maryja zatrwożyła się nad doskonałością Bożego planu, jak ten plan jest nieprawdopodobnie pomyślany. Jak możemy się zastanowić nad tym, jak ten plan wyrośnie różdżka z pnia Jessego. Już Księga Izajasza zapowiada, że ta różdżka z pnia Jessego wyrośnie, wyda kwiat, wyda owoc, na tym kwiecie spocznie Duch Pański, który będzie miał konkretne właśnie znamiona. I ta historia, która jest ten wielki plan Boży, który ukonkretnia się, bo ta różdżka to jest Maryja, ten owoc to jest Pan Jezus, a Duch Święty to jest ten sam Duch, który właśnie objawia swoją obecność podczas chrztu Pana Jezusa przyjętego od Jana Chrzciciela w rzece Jordan. I ta historia również może się zaktualizować w naszym życiu, a ona się aktualizuje w naszym życiu. Ten odwieczny plan również i może znaleźć swoje miejsce i znajduje bardzo często w naszym życiu, że my widzimy, możemy zauważyć tą wielkość misji, jaka jest nam dana, tą doskonałość Bożego planu i te przedziwne środki, ogrom środków, który jest nam dany, aby faktycznie wytrwać w naszym powołaniu. Dlatego też spoglądając na tę naszą drogę duchowego rozwoju, z jednej strony faktycznie musimy spojrzeć na te nasze ciemności, ale z drugiej strony nie zrażajmy się. Faktycznie wystarczy nam Bożej łaski, aby przejść przez ten czas naszego ziemskiego wygnania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.